Cześć, witam Was bardzo, bardzo, bardzo gorąco. Ja nazywam się Kuba Kacprzak, a to jest kanał Kulturosław i dziś chciałbym połączyć kilka kwestii, bo z jednej strony jestem już po seansie The Marvels, byłem na pokazie przedpremierowym w czwartek, wczoraj, a także jestem już po finale drugiego sezonu Lokiego. No i też zewsząd uderza w nas zalew negatywnych informacji dotyczących tego, czy kino superbohaterskie się kończy, czy Marvel będzie rezygnować w ogóle z Marvel Cinematic Universe. I cóż, postanowiłem, że chcę po kolei, albo nawet nie po kolei, o tym wszystkim porozmawiać. Zacznijmy sobie od The Marvels, a więc najnowszego dzieła Marvel Cinematic Universe, w którym to Kamala Khan, Kapitan Rambo i Kapitan Marvel w trójkę muszą zapobiec zagładzie wszechświata. I powiem Wam tak, zalew negatywnych informacji dotyczących tego, że słabo sprzedają się bilety, że trailery nie nastrajają optymistycznie, że to będzie film tragiczny. Tego w mediach jest od groma, naprawdę, naprawdę od groma. I nie ukrywam, że ja stwierdziłem, ok, ja chcę pójść na ten film sam, chcę wyrobić własną opinię, chcę zobaczyć, czy rzeczywiście jest tak źle, jak zapowiadano, czy też coś dobrego z tego seansu można wyciągnąć. Bez zbudowania zbędnego napięcia powiem Wam tak, na The Marvels pójść warto, bo to nie jest zły film. To nie jest tragedia, to nie jest projekt, który kompletnie nie trzyma się kupy, w którym nie ma nic dobrego, jak też niektórzy potrafili wywnioskować z krótkich, maksymalnie dwuminutowych materiałów promocyjnych. Gratuluję w ogóle takim osobom, że są w stanie stwierdzić, czy film jest dobry, czy zły już na bazie samego trailera. Okej, czasami można to zrobić, no ale też nie przesadzajmy. Prawdę powiedziawszy, ja byłem miło zaskoczony, bo też The Marvels jest filmem, który oczywiście zawiera pewne wady, które są obecne w niemal każdym filmie Marvela od pewnego czasu, ale też robi parę rzeczy dobrze. I może zacznijmy od tego, co ten film robi dobrze. Uwaga, będą spoilery, będą duże spoilery, ponieważ zależy mi na tym, żeby ten materiał odpowiedział nam też na kilka innych pytań, a nie tylko na to, czy The Marvels to jest fajne kino.
To, co ten film robi dobrze, to pokazuje powiązania, relacje pomiędzy trójką głównych bohaterek, a więc Kamalą Khan, Kapitan Rambo, no i też oczywiście Kapitan Marvel. To są trzy zupełnie różne charaktery, ale one bardzo fajnie ze sobą współpracują. W ogóle aktorka grająca Kamalę Khan kradnie to show, jest wyjątkowa, bo przechodzi też fajną metamorfozę. Metamorfozę przechodzi tak naprawdę każda z głównych bohaterek. To jest fajne. Wydaje mi się, że też Brie Larson ma bardzo niewykorzystany potencjał, jeśli chodzi o postać Kapitan Marvel, ale to o tym może kiedyś indziej. Natomiast naprawdę aktorka grająca Kamalę Khan robi show, pokazuje to, co jest prawdziwe, bo w tym filmie w końcu mamy wielkie spotkanie Kamali z Carol Danvers, a więc Kapitan Marvel. No i powiem Wam tak, z własnego doświadczenia wiem, że często jeśli spotykamy swoich idoli, ludzi, których podziwiamy w telewizji, w prasie, w mediach internetowych, to potem to spotkanie na żywo czasami nie jest takie fajne, jakby się mogło wydawać. Ja mam kilka przykładów, że osoby, które w mediach, w telewizji wydają się wow, genialne, super, prywatnie już tak fajne nie są. No i tutaj mamy takie momenty, kiedy właśnie Kapitan Marvel musi pokazać tą swoją troszkę inną stronę niż to, co wyobrażała sobie Kamala, i to jest bardzo fajne w tym filmie. Równie fajne jest to, jak jest pokazane to zawiązywanie się tych relacji między trójką głównych bohaterek. Naprawdę scena, gdy one trenują, żeby ze sobą jak najlepiej współpracować, to jest świetne. Przy okazji wykorzystywanie utworów Beastie Boys do filmów Marvela, co mieliśmy choćby w Ostatnich Strażnikach Galaktyki, czy właśnie teraz w The Marvels, to pasuje. To jest dobre, ja polecam zresztą Beastie Boys, bo to jest genialny zespół i warto, warto posłuchać. Co jeszcze? Bardzo fajne efekty specjalne, bardzo fajna muzyka w ogóle, soundtrack do tego filmu jest naprawdę dobrze zrobiony. I powiem Wam tak, ja idąc na film superbohaterski, niezależnie czy to jest Marvel, czy to jest DC, ja nie idę z oczekiwaniami, że o Boże, to musi być dzieło jak Skazani na Shawshank, Zielona Mila i tak dalej. Rozumiecie mnie, mam nadzieję. To nie o to w tym chodzi. Ja chcę dobrej zabawy, ja chcę akcji, ja chcę one-linerów, ja chcę żartów, ja chcę show. Tak, dokładnie tego. Ja nie wymagam od tego, żeby The Marvels, Ant-Man czy jakieś inne filmy Marvela miały mi dać coś, co na przykład było w Loganie, bo to jest taki ciekawy przykład kina superbohaterskiego, ale w innym wydaniu, czy chociażby to, co było w ostatnim Batmanie, czy Jokerze z Joaquinem Phoenixem. Nie. Ja wiem, że idąc na film z MCU, ze stajni MCU, ja dostanę coś konkretnego. I teraz wszystko zależy od tego, jak to jest zrobione. Czy to jest w stanie mnie zainteresować, czy nie będę czuł znudzenia, czy akcja i fabuła mnie w jakiś sposób wciągnie. I przyznaję, przez ani sekundy nie czułem się tym filmem zmęczony. Pomimo że seans zaczął się, pomijając reklamy, no tak, to około 22. Ale naprawdę ta akcja jest wartka, ta akcja idzie cały czas do przodu, nie mamy jakiegoś sztucznego przeciągania. Ten film w ogóle nie jest zbyt długi, bo trwa oficjalnie godzina 45 minut, ale wydaje mi się, że to jest godzina 45 jeszcze z napisami. I tu ważna kwestia, słuchajcie, jest tylko jedna scena po napisach, ale jaka? Za chwilę sobie o niej pogadamy. Ale wracając do samego filmu. Jest szybko, jest sprawnie i to mi się podoba, że jest fajna mieszanka powagi, ale też fajna mieszanka śmiechu. Jest takie pokazanie, co się dzieje, kiedy spotykamy właśnie, tak jak opowiadałem Wam, swojego idola, idolkę, ale jest też pokazane bardzo fajnie, co się dzieje, kiedy trzeba zmierzyć się z decyzjami z przeszłości, jak one wpływają na nas i w jaki sposób wpływają na innych, jak motywują innych do działania w jedną bądź drugą stronę. I to jest zrobione naprawdę fajnie. Bardzo fajnie gra Samuel L. Jackson, który po, no umówmy się, nie najlepszym Secret Invasion, teraz pokazuje cały asortyment swojego genialnego aktorstwa i jest naprawdę, naprawdę świetny. Sceny z kotami, o Boże, jakie to jest w ogóle cudowne. Koty ratują wszechświat, ratują kinematografię. Czekam, aż zaczną ratować muzykę i będę spełniony. Także jeśli jesteście fanami kotów, to na pewno w tym filmie znajdziecie przynajmniej parę scen, które Wam się ogromnie, ogromnie spodobają. No dobrze, ale czy jest coś, co ten film robi źle? Oczywiście, że tak. Bo to nie jest tak, że ja patrzę na ten film przez różowe okulary i mam tylko i wyłącznie super doznania i nie widzę nic złego. Nie, jest tutaj coś, z czym Marvel w większości produkcji się mierzy i niestety przegrywa, a więc bardzo, bardzo nijacy antagoniści, bo Tak naprawdę ja mam wrażenie, że The Marvels tego antagonisty nie do końca potrzebowały, bo dostajemy tutaj postać, która ma swój motyw, która ma swoje przemyślenia, która chce coś zrobić, nie jest ewidentnie zła, ale też widać, że te pobudki, poprzez które ona próbuje zrobić pewne rzeczy, no to z czegoś wynikają i to jest ok, tylko że tak naprawdę ta postać nie dostaje aż tak dużo czasu na ekranie, byśmy mogli ją jakoś dogłębniej poznać, ale i to jest coś, co nie jest wadą obecnej fazy Marvela, bo ja słyszę takie przytyki, że bo teraz w tej nowej fazie Marvel nie umie zrobić porządnych antagonistów, że nie umie zrobić porządnej fabuły. Słuchajcie, porządnych antagonistów my nie mieliśmy od początku, bo przypomnę Wam choćby Ironmana dwójkę i trójkę, gdzie ci antagoniści byli bardzo, bardzo nijacy. Że wspomnę, który to był film? No, że wspomnę Ant-Mana, o, na przykład, bo to też jest dobry. Tak, i jedynkę, i dwójkę, no w trójce akurat mieliśmy Kanga, więc trochę to lepiej wyglądało. Ale ogólnie ci antagoniści, ci źli ze świata Marvela, cóż, przez to, że dostajemy pojedyncze filmy, które na dodatek są od siebie oddzielone o sporo czasu, no to powoduje to, że też oczywiście możemy sobie przypomnieć poprzednie części, ale gdzieś ci antagoniści nie mają tyle czasu, żeby się pokazać. I jednym to wychodzi lepiej, na przykład świetnym antagonistą był moim zdaniem Christian Bale w Thor Love and Thunder, no ale tutaj główna zła postać w The Marvels troszkę za mało jej było, żebyśmy mogli o niej coś więcej powiedzieć i to jest ten minus. Widać, że film był pocięty, widać, że starano się zmieścić jak najwięcej takich istotnych rzeczy, a nie sztucznie to wydłużać. I z jednej strony oczywiście to jest plus, tak, bo nie dostajemy długiego filmu, który by nas znudził, no ale z drugiej też czujemy, że mogłoby być tego mięska troszkę więcej. I muszę Wam się przyznać, że ja się bawiłem fajnie na tym filmie. Nie czuję, że The Marvels to jest gniot. Na pewno jest to film lepszy niż Thor Love and Thunder. Na pewno to jest film lepszy niż każda część Ant-Mana, bo no nie, no dobra, jedynka jeszcze była spoko, ale dwójka i trójka nie trzymały poziomu, więc na pewno w tej fazie nie jest to coś, o czym próbowały nas przekonać media, że o Boże, to nie się nie uda, że to będzie kompletna klapa i tak dalej, i tak dalej. I teraz, moi drodzy, chciałbym przejść... A, jeszcze ocena, przepraszam. Ocena The Marvels dla mnie 7 na 10. Porządne, fajne kino, przy którym można się dobrze pobawić. Ma swoje wady, ma swoje zalety. Na pewno jeśli chcecie po prostu zobaczyć trochę fajnej akcji, trochę fajnych żartów, fajne efekty specjalne, no to ten film jest dla Was. Przechodząc dalej, bo akurat tak się złożyło, że pokaz przedpremierowy, a w ogóle sama premiera The Marvels odbywa się dzisiaj, pokaz przedpremierowy był wczoraj i też dostaliśmy dzisiaj finał drugiego sezonu Lokiego. I powiem Wam, ja jestem zachwycony tym, jak ten sezon się zaprezentował, a sam finał coś genialnego, naprawdę. I tak patrząc bardzo, bardzo szczegółowo, ja mam wrażenie, że te wszystkie narracje dotyczące tego, że kino superbohaterskie to się skończyło na Kill 'Em All i że w ogóle o czym my mówimy, że Marvel to już pewnie zaraz machnie ręką, zakończy to, bo to już się nie opłaca. Słuchajcie, to są bzdety. To są naprawdę bzdety, to są tak zwane clickbaity tylko i wyłącznie po to, żebyście wy, fani takiego kina, z przerażeniem kliknęli i obejrzeli, co tam jest napisane. Żebyście czuli niepokój, że coś, co lubicie, już nie jest takie dobre i już nigdy dobre nie będzie. Jasne, są gorsze projekty Marvela. Są filmy, które gdzieś mogły nam nie przypaść do gustu, bo ja na przykład osobiście uważam za bardzo słaby film Eternals. W ogóle mnie ten film nie porwał, nie sprawił, że uwierzyłem w tę historię i nie spowodowało to, że stałem się jakimś wielkim, wielkim fanem tych nowych postaci. Uważam, że te kolejne fazy po Endgame, które dostaliśmy, mają jeden duży minus. Po prostu dostaliśmy za dużo naraz. Bo zobaczcie, my dostaliśmy nie tylko już filmy fabularne, ale dostaliśmy także seriale i przez to, że zrobił nam się nagle natłok nowych postaci, no już sami Eternals, tak? Film o grupie superbohaterów, no to już samo to spowodowało, że my nie mogliśmy jakoś dobrze poznać, bo nie każdy dostawał tam odpowiednio dużo czasu antenowego.
I też przez to, że ta nawałnica tych kolejnych filmów, tych kolejnych seriali, informacji, co tam się będzie dziać, spowodowało, że zrobiła nam się trochę papka, z której nic nie wynikało, bo zobaczcie, że te pierwsze fazy, czyli przedstawienie Ironmana, przedstawienie Kapitana Ameryki i tak dalej, i tak dalej, my wiedzieliśmy, dokąd to zmierza. Gdzieś tam daleko, daleko w tle było główne zagrożenie, czyli Thanos, który się rozwijał przez lata. Ja tylko przypomnę, że na początku Thanos <laughs> wyglądał też zupełnie inaczej. Dopiero potem zyskał bardziej realistyczne rysy twarzy, o tak to nazwijmy. Ale mieliśmy bardzo taką znaną, najmocniejszą grupę tych superbohaterów. I tu też jedna istotna kwestia. My nie możemy liczyć, że każdy przedstawiony superbohater to będzie kolejny Iron Man czy kolejny Kapitan Ameryka, bo to są raz zupełnie różne postacie pisane, stworzone w różnych okresach czasu. To są bohaterowie, którzy się różnią od siebie, no bo każdy z nich ma inną moc, inne origin story, o tak to nazwijmy. Więc ja na przykład osobiście nie wymagam od tego, żeby Kapitan Marvel była dla mnie taką samą osobą jak Iron Man czy Kapitan Ameryka. Ja nie wymagam od Hawkeye'a, żeby on nagle stał się liderem, skoro nigdy nim nie był. Uważam, że musimy troszeczkę zrozumieć, że obecna faza MCU to jest taka faza przejściowa niejako. Oczywiście Disney ma swoje grzechy. Disney za bardzo i za dużo naraz próbuje nam wcisnąć, ale twierdzenie, tak jak Wam pokazywałem te screenshoty, że o, to już jest koniec, że nie ma sensu i tak dalej, i tak dalej, no to jest głupota, to jest głupota, moi drodzy, i uważam, że należy się od tego typu fake newsów odcinać, bo one są szkodliwe, bo one tylko powodują, że człowiek ma w głowie takie, a może rzeczywiście już tego nie oglądać, a może powinniśmy zrobić coś innego, ulokować nasze zainteresowania w czymś innym. No słuchajcie, jeśli kochacie kino superbohaterskie, to bądźcie spokojni, bo jest wiele projektów, nawet z obecnej fazy MCU, które pokazują, że się da, bo uważam, że Strażnicy, przepraszam, Galaktyki 3 to jest genialny film, to jest naprawdę jeden z lepszych w ogóle filmów ze stajni MCU. Dostaliśmy naprawdę fenomenalne WandaVision jako serial. Mi Moon Knight się bardzo podobał. Loki, no powiem Wam, mistrzostwo świata. A mam takie wrażenie, że osoby, które gdzieś tam krzyczą do nas tymi nagłówkami, że kino superbohaterskie się kończy, zapominają o tym, że ten świat jest tak bogaty w tylu superbohaterów i daje tak dużo różnych możliwości, w którą stronę ma pójść cała fabuła, cała historia, że ja czuję się spokojny. Tym bardziej po tym, co zobaczyłem w scenie po napisach Kapitan Marvel i co pokazał mi finał z drugiego sezonu Lokiego. No właśnie, bo w scenie po napisach w The Marvels widzimy Rambeau, która nagle się gdzieś budzi, nie wie, gdzie jest, i nagle patrzy, a tam witają, uwaga, bestia z X-Menów. Wow. My oczywiście wiedzieliśmy, że w którymś tam, w całym multiversum któraś linia czasowa, któreś multiversum jest oczywiście związane z X-Menami. I to jest pierwsza rzecz. My tych X-Menów przecież nie mamy jeszcze w MCU tak mocno. No oczywiście był Doctor Strange 2, gdzie pojawił się Charles Xavier, czyli Profesor X. No i teraz dostajemy bestię, dostajemy też taki jasny przekaz, że w tej linii czasowej, w tym uniwersum, w którym są X-Meni, może się dużo dziać. Ja podejrzewam, że Deadpool 3 to bardzo, bardzo mocno rozwinie. I to jest coś, co może być takim asem w rękawie Marvela i Disneya, że hej, okej, wy twierdziliście, że nam nie wyszło, ale my tu mamy jeszcze od groma, od groma postaci. Słuchajcie, i to nie jest tak, że mówimy tylko o superbohaterach, których tyle jest, bo zobaczcie, nawet samo wprowadzenie X-Menów to już mamy ciekawe, czy będzie nowy Wolverine, czy też Hugh Jackman po występie w Deadpoolu stwierdzi, że tak mu się to spodobało, że jednak jeszcze z tym Wolverinem chce mieć do czynienia i może będzie ważną postacią w świecie MCU, kto wie. Oczywiście jest Cyklop, Jest wiele innych postaci, Gambit, Rogue, Jubilee i tak dalej, i tak dalej. Jest dużo oczywiście też złych, no bo można wprowadzić Apokalipsa, można wprowadzić Mr. Sinistera, można wprowadzić też innych złych, więc tutaj wcale to nie jest tak, że Marvel już nie ma czym dysponować, że w sensie MCU nie ma czym dysponować. A przecież cały czas gdzieś czekamy na Fantastyczną Czwórkę, no i Doktora Dooma, który też jest niesamowitym villainem i może nam dać ogrom, ogrom ciekawych fabularnych doznań. Ale też, no właśnie, sami superbohaterowie. Fantastyczna Czwórka, Silver Surfer, X-Meni, Punisher, Daredevil. No to się cały czas może rozwijać. To nie jest tak, że Marvel się zamyka w paru postaciach. Nie. Mamy ich od groma. I to jest to, o czym też musimy pamiętać. Czy będzie to robione lepiej, to zależy od wielu współczynników. No ale też pamiętajmy, że ostatni rok w samym Hollywood był dość ciężki ze względu na strajki, wpierw scenarzystów, potem aktorów, że też PR-owo to słabo wyglądało, że nie mieliśmy takiego hype'u, jeśli chodzi o filmy, bo też dużo premier musiało zostać przesuniętych ze względu na strajki. Do tego, nie wiem, choćby zachowanie Willa Smitha na Oscarach. Dużo dziwnych rzeczy się działo w Hollywood i być może też to spowodowało, że te przesunięcia, tak, też spowodowane wiadomo czym, jaką sytuacją przez w sumie 2 lata, bo musimy pamiętać, że masa projektów została przesunięta ze względu na sytuację, jaka działa się na świecie. Teraz powolutku wracamy, nazwijmy to, do żywych, tak w nawiasie, ale naprawdę musimy pamiętać o tym, że Marvel Cinematic Universe to nie jest kolos na glinianych nogach, że to już nie jest że to nie jest na zasadzie o nie, oni już przestaną zarabiać pewnie i zaraz to wszystko rzucą w cholerę. Nie. Słuchajcie, jest tyle możliwości, że Kevin Feige, który odpowiada za to wszystko, na bank ma jakieś plany awaryjne. Poza tym, słuchajcie, jeśli coś nie wyjdzie na zasadzie, hej, ta nowa grupa superbohaterów nam tutaj średnio leży, okej, możemy wrócić do kogoś znanego. To zadziałało choćby w Spider-Manie 3, gdzie mieliśmy powrót Tobey'ego Maguire'a i Andrew Garfielda.
Nie ma problemu. Teraz w Deadpoolu dostaniemy powrót Hugh Jackmana. Oczywiście to jest gra na nostalgii, ale co w tym złego? To jest bardzo fajne. Ja uważam, że powinno się z tego korzystać, bo jeśli mamy wyraziste, ciekawe postacie, no to trzeba z nich jak najbardziej korzystać. Plus mam trochę wrażenie, że być może dzięki Deadpoolowi 3, dzięki Blade'owi, czyli filmach, które będą miały kategorię tylko dla dorosłych, może Marvel też troszeczkę pójdzie w taką stronę bardziej mroczną, bo też musimy pamiętać jedną rzecz. Kiedy całe MCU startowało, no to wiele, wiele osób było bardzo młodych. To niektóre były małymi dziećmi, inni byli nastolatkami. Teraz te osoby są już dorosłe. Niektórym zmienia się punkt widzenia, niektórym zmienia się gust, niektóre osoby chcą czegoś innego. No to jest to doskonale zrozumiałe i jak najbardziej trzeba brać to pod uwagę. Natomiast nie możemy zapominać o tym, że cały czas przychodzą nowi fani, że dla nich są pewne projekty. Ja naprawdę jestem daleki od tego, by twierdzić, że MCU umiera i że nie ma sensu dalej się w ten świat zagłębiać. The Marvels, ok, spokojne, fajne kino, może nie wybitne, nie wyjątkowe, ale porządne. Drugi sezon Lokiego genialny, Strażnicy Galaktyki 3, wow, Mistrzostwo Świata. Za chwilę dostaniemy pewnie jakieś kolejne filmy. Poczekajmy, zobaczmy. Myślę, że Deadpool 3 narobi dużo zamieszania. Wiadomo już, że premiera odbędzie się latem przyszłego roku, a nie na wiosnę, bo taką informację podał sam Ryan Reynolds. Więc słuchajcie, naprawdę, jeśli chcecie się dobrze bawić przy MCU, przy DC, przy jakimkolwiek filmie czy serialu superbohaterskim, to musicie pamiętać jedno. Idziecie się dobrze bawić i liczycie pewnie na show. Nie liczcie na to, że aktor, który większość swojej kariery gra na przykład role komediowe, nagle jako jeszcze superbohater dodatkowo zagra dramatyczną rolę i dostanie Oscara. No raczej nie ma na to szans, więc musimy się troszeczkę zmierzyć z naszymi oczekiwaniami, bo ja mam takie wrażenie, że ludzie bardzo usilnie próbują zrobić coś takiego, że nie, to nie ma prawa się udać i od razu narzekać, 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 narzekać. Przestańmy narzekać. Po prostu cieszmy się z tego, co mamy. Oceniajmy to oczywiście odpowiednio. Nie na zasadzie, że jeśli coś jest złe, to my twierdzimy, nie, to jest genialne, ale postarajmy się po prostu uczciwie do tego podejść. My idziemy na kino superbohaterskie do kina. Czy włączamy je na Disney Plus, czy HBO. O to chodzi. A nie o to, że ja idę i wymagam od tego, żeby Ant-Man 3 był kinem niezwykle dorosłym i poważnym. No, troszeczkę to tak, jakbym wsiadł do malucha i stwierdził, że jeżdżę Lamborghini. No nie. Chociaż maluch oczywiście ma swój urok. Słuchajcie, tyle ode mnie. Dajcie proszę znać w komentarzach, co wy sądzicie, bo jestem bardzo, bardzo tego ciekaw. Oczywiście zachęcam do kontaktu ze mną poprzez social media, wymianę spostrzeżeń. I cóż, tyle ode mnie, prawie 30 minut materiału, więc mam nadzieję, że Was nie zanudziłem. Trzymajcie się ciepło i słuchajcie, bawcie się, cieszcie się dobrym kinem. Hej!